Kilka kwestii do poruszenia. Od razu przepraszam za dźwięk w tle, który jest, bo tak niestety zerkam, znaczy niestety. No jestem kibicem polskiej kadry, a gramy w tej chwili z Iranem w Chicago i nagrywając chcę przynajmniej słyszeć, co tam się dzieje, a też będę co pewien czas zerkał. Nie jest to jakiś tam sposób lekceważenia was, no ale muszę <laughs> łączyć jedno z drugim. Okej, o co chodzi? Chodzi o to, jak mawia mój ulubiony poeta, nie tylko okresu romantyzmu, ale w ogóle Juliusz Słowacki, którego uznaję za wieszcza znacznie większego niż Adam Mickiewicz. Chodzi mi o to, aby język giętki powiedział wszystko, co pomyśli głowa. No i tak próbowałem sobie tę myśl wieszcza jakby pod tą myśl podstawić tego paprykarza barańskiego. No i tak myślę sobie, no ta jego głowa to tak nie za wiele myśli, a ten język to na tyle słaby, na tyle niegiętki, że nawet tego wyrazić nie potrafi. No i tak zaczniemy od tych baboli językowych, a dwa takie się fajne trafiają. I tak jak on to mówi, powiem szczerze, nie szczerze, ale szczerze wam powiem, że ten drugi błąd, o którym będę mówił, to dotyczy no, większości polskiego świata fitness. Oba zresztą dotyczą terminologii związanej z tym, czym się zajmujemy, ale do rzeczy. No więc tak, w pierwszym live'ie, to był ten sławny trening klatki i bica, no bo i cóż innego się spodziewać, on zademonstrował tak zwane sztuczki na drążku. No, sztuczki na drążku i no tam no te sztuczki to sztuczki kulturystyczne na dodatek. No. Nie wiem, co to ma wspólnego w ogóle ze sztuczkami, to co on pokazał. Raczej to takie żenujące trochę. No ale niech mu tam będzie. I on potem jakby się tłumaczył i mówi, że ci, którzy ćwiczą, teraz uwaga, kalinstykę. Kalinstykę, kaninstykę, no coś takiego. Ja myślałem, że się przejęzyczył i to zostawiłem jakby, odłożyłem ad acta, ale w drugim live'ie dnia następnego, kiedy ćwiczył jakiś zajebisty trening dipy i podciąganie na drążku, on znowu mówi i zwraca się tutaj do Piechowiaka i mówi, że on powinien przeprosić tych wszystkich chudych ludzi, tych, którzy ćwiczą kalinstykę, czyli kalnistykę. No. Ja to puszczałem w zwolnionym tempie i to ciężko, ciężko tak do końca wyczuć, co on tam mówi. No ale dobra.
Paprykarzu Dźwirzyński. Kalistenikę. Kalistenikę. Tak to się nazywa ta dziedzina aktywności ruchowej. Kalistenika. Teraz sobie wytatuuj na pipie, bo jaj to ty już dawno nie masz. Wytatuuj sobie to na pipie. Jak będziesz robił siku, to sobie patrz. Kalistenika. Druga sprawa to są te nieszczęsne dipsy. No ja po prostu jak to słyszę, no to się we mnie gotuje, no bo ktoś, jakiś cymbał znowu wbił coś takiego. Ja rozumiem, że angielskie słowa przenikają do naszej ojczystej mowy i zdecydowanie łatwiej jest powiedzieć zamiast uginanie ramion na poręczach dip, prawda? Szybciej, prościej i przyjemniej. No i niech tak jest, no ja nie będę tutaj stawał okoniem, ale jeżeli tworzymy liczbę mnogą, no to twórzmy ją od liczby pojedynczej. Jeżeli jest to dip w języku angielskim, no to mówmy dipy, a nie dipsy, bo dips to jest liczba mnoga już utworzona w języku angielskim. Przecież ty, cymbale, idąc do McDonalda, nie mówisz, że poproszę 4 hamburgersy, tylko mówisz 4 hamburgery. Nie tworzysz liczby mnogiej od angielskiego hamburger, tylko od angielskiego hamburger. Tak? Idziesz na mecz i kupujesz sobie hot dogi, to nie mówisz poproszę 2 hot dogsy. To dlaczego ćwicząc mówisz dipsy, a nie dipy? Jeden z drugim. I tak jak mówię wam szczerze, <laughs> szczerze wam mówię, to nie tyczy tylko Barańskiego, ale mnóstwo ludzi na tej polskiej scenie fit mówi te nieszczęsne dipsy. No więc od dzisiaj nie dipsy, a dipy. Tyle od nauczyciela Piotrka, jak on sam siebie ostatnio nazywał, jestem nauczycielem. Panie nauczycielu Patryk. <laughs> Tak się ma do niego zwracać niby Piechowiak. Dobra, tyle jeśli chodzi o lekcję. A teraz ja sobie trochę obejrzę meczu, a potem wrócimy do tego, co najważniejsze, czyli do walki Fame MMA z Piotrem Szeligą. No, szybki set, co najważniejsze, wygrany przez naszych. Także jest fajnie 1-1. No i w przerwie znowu tutaj <laughs> wam trochę ponadaję. No oczywiście ten temat bazowy, czyli walka na Fame MMA z Piotrem Szeligą.
Jeszcze zanim ten z Baraniej Góry się ustosunkował do tej propozycji, ja już dostałem parę pytań od swoich widzów, parę próśb o to, żebym zajął swoje stanowisko. No i ja odpowiadałem każdemu to samo. Ja nie wierzę, że on z nim spotka się na Fame MMA. To była moja pierwsza teza. Druga była taka, że jeszcze mogę na to postawić pieniądze. I trzecia była taka, że on wyłga się koniec końców tym, że nie dogada się w kwestii finansowej, bo wiadomo, jakie on tam już wcześniej roszczenia stawiał. Ja jeszcze tak <laughs> miałem w zamyśle powiedzieć coś takiego, ale tu bym skłamał, że wtedy już tak pomyślałem, bo nie pomyślałem. Ale tak mówię, kurde, jeszcze dobrze będzie, jak on powie, jak chcesz się bić, to do mnie do głodu <laughs> przyjedź, ale powiem wam, że prawie tak to wszystko się skończyło. No, kiedy już on oficjalnie na swoim fanpage'u potwierdził, że taka propozycja faktycznie przyszła, kiedy też Piotrek Szeliga powiedział, że taka propozycja została wysłana w stronę tego dźwirzyńskiego paprykarza, on oczywiście zaczął znowu tworzyć <laughs> historię. Zapytany na pierwszym live'ie, kiedy robił tą klatkę, znaczy to jego zdaniem jest robienie klatki na te ćwiczenia na tych damskich sztabkach na bramie. Wielki trening klatki, no ja pierdolę. Czy ty, człowieku, sobie zdajesz sprawę, jakie ty sobie wystawiasz świadectwo jako trener, za którego się podajesz? Zresztą to też jest takie, nie? Jak to jest w ogóle, powiedz mi, rok na bezrobociu siedzieć, nie? To już rok ci minął. Rok ci minął, więc teraz w kółko trąbisz, że jaki ty jesteś zajęty, jak ty nie masz czasu, nie? To tylu podopiecznych, to wszystko, nie? Ja jestem tutaj trenerem. Co chwilę powtarzasz. Ja nie muszę powtarzać co chwilę, ja jestem tu kucharzem. A, jestem i koniec, no raz powiedziałem i wystarczy. A ty trąbisz naokoło. Bo myślisz, że jak będziesz więcej gadał, to ludzie uwierzą w to? A ile ty tam klientów w tym Aquart masz, chłopie? Siłownia, która nawet nie jest czynna 24 na dobę, tylko o 14 zamykana, potem otwierana kiedyś tam wieczorem. Przecież to śmiech.
Przecież to zabita dechami dziura jest. Co ty tam możesz mieć? Co ty tam możesz zarobić jako trener personalny? Nawet jakbyś nim był. A wątpię, że jesteś. Może na tej zasadzie, że tam w tej siłowni jakiegoś klienta poprowadzisz. Ale na pewno nie jesteś zatrudniony przez właścicieli siłowni. Nie będę w to wnikał, twoje życie, zresztą to mnie nie interesuje. Jak ludzie są debilami i chcą, żeby ich debil prowadził, no to niech się do ciebie zgłaszają. I rób im te treningi, klatki takie tego. Jak parowóz. I tyle sztabek nałożone. Dramat. No ale nic, on buduje ten swój wizerunek i mówię, na tym pierwszym treningu, na tym pierwszym live'ie dostaję pytanie, czy on kiedykolwiek sztuki walki trenował jakiekolwiek. Ci, którzy go śledzą od początku, wiedzą, że on kiedyś kłamał, że trenował, nawet nie potrafił nazwać, mówił, że Muay Thai, czyli boks tajski, gdzieś tam w Leeds w klubie. Kiedy go zapytałem gdzie, no to powiedz, ja sprawdzę sobie ten klub i te twoje Muay Thai. Bo dziwnym trafem ani jednego zdjęcia z tych treningów, ani z zawodów, ani z niczego nie masz. To, co potrafisz kopać, to ja widziałem na worku, co ty potrafisz kopać, to, no, to jest śmiech. No i mówi, że on nie trenował żadnych sztuk walki. Jedynie walki uliczne w Dźwirzynie. To jego walki uliczne to polegały, że uliczkami dźwirzyńskimi spierdalał przed turystami chyba, nie? Bo z tego co wiem, to taki właśnie był. Wielki kozak, ale jak przyszło co do czego, to spierdzielał. Ale już dzień później on mówi, że był na treningu bokserskim wczoraj. Był, mógł być, ja nie mówię, że nie był. Nie? Zaczął treningi bokserskie, ale on oczywiście musi dorobić do tego historię, bo co on mówi? On mówi, trenowałem zawsze, zawsze raz w tygodniu boks, a teraz dwa razy w tygodniu. No tak, oczywiście. Zawsze trenował boks. Pierwszy raz w życiu powiedział o tym, ale on od zawsze trenuje boks. Boks, interwały. Druga sprawa to jest ta jego waga, nie? Bo to jest też dobre, bo on uparcie twierdzi, że waży 96 kg. Ja, szczerze powiedziawszy, żadnej różnicy w jego sylwetce od tych występów, gdzie on niby ważył 80 kg, nie widzę. Poza tym, że baniak mu spuchł no, do straszliwych rozmiarów, ale to retencja wody i nawet ta farbowana broda tego nie przykryje. Jak ci się wydaje, że pofarbujesz na czarno brodę, na której już taka siwizna jak u mnie, to ci coś tam zamaskuje. Nie, ni cholery. To samo z tym wzrostem odbicia sterydów w ramię.
Ty to mówisz, że to ci skóra się łuszczy, tak? Skóra ci się łuszczy i się wybrzusza, nie? To jest typowy wzrost od nieumiejętnego bicia. Po prostu bijesz cały czas w jedno miejsce i potem są takie tego wyniki. Tego nie powiesz oczywiście, bo będziesz kłamał, że jesteś dalej naturalny. To teraz powiedz naturalu, jak ty przy niezmienionym BF-ie od czasu zawodów, od czasu zakończenia zawodów, czyli w ciągu 6 tygodni, naraz przytyłeś 16 kg. I to w mięsień. Bo jak powiedziałem, u ciebie ten BF się nie zmienił. Pokazałeś brzuch i brzuch jest taki sam jak na scenie. No więc teraz wytłumacz wszystkim, jak w 6 tygodni ty 16 kg przytyłeś. No chyba że w tym baniaku ci się to wszystko zmieściło. Ale wątpię. Kask, co prawda, jak pokazałeś, nie wchodzi ci już na łeb. Się w sumie nie dziwię, nie? No ale 16 kilo we łbie? Wody? No bo czego tam więcej? Coś mi nie gra. No, kapitalny set naszych. Sorry za tę dygresję, ale no, ja oglądam ten mecz. Też się z wami chcę podzielić swoimi emocjami, bo jest naprawdę fajnie. Szczególnie, że to jest mecz z Iranem. Ja mam tutaj takiego znajomego Irańczyka. To nie jest z tych typowych muslimów, to jest jeszcze gościu, który mieszkał w Iranie za czasów szacha i po tej rewolucji tutaj właśnie wyemigrował. To jest prawnik. On był w czasach, kiedy tam kobiety nie musiały nosić tych burek, tego wszystkiego, gdzie były dyskoteki, gdzie no, był typowy zachód, bo tak to wyglądało za czasów szacha. Potem nastąpiła ta rewolucja muzułmańska i on wyemigrował tutaj do Edynburga, tutaj pracował. W tej chwili jest na emeryturze i my często razem też oglądamy tutaj mecze w Edynburgu. I opowiada mi trochę na temat właśnie zachowań tak zwanych mułów. To są tacy ich, nie wiem, tam w hierarchii jakiejś muzułmańskiej, no może nie wielcy w tej hierarchii, ale znaczący. I oni organizują na przykład, jeżeli przyjeżdża ekipa do Iranu, no to mułowie organizują ekipę jakichś tam chuliganów, którzy im pod hotelem na przykład petardy odpalają, wrzeszczą przez całą noc, żeby się nie mogli wyspać. I tego typu zagrywki, jeśli chodzi o Iran, jeśli chodzi o ich kibiców, jeśli chodzi o te zachowania, to są normalne. I tak jak tutaj nawet w transmisji ktoś powiedział, że te prowokowanie Irańczyków, naszych zawodników swoim zachowaniem, to jest u nich zupełnie normalne. To jest element gry. No ale dobra, dosyć tych dygresji.
Wracamy do tej brudnej, <laughs> farbowanej rzeczywistości. No i cóż my mamy na tym pierwszym live'ie? Ja czekałem po prostu, kiedy on się zacznie z tego wszystkiego wymiksowywać. No i zaczął. Zaczął na pierwszym live'ie i to już było coś takiego, nie, że za mało mu zapłacili, ale nie zapłacili mu tyle, ile zapłacili Szelidze. No i ja się, kurde, teraz pytam, a w jakiej to walce zawodnikom płacą porówno? Rzadko, rzadko. Ja pamiętam walkę sprzed niemal 20 lat, sławną walkę, której praktycznie nie było. Andrzej Gołota versus Mike Tyson, gdzie Gołota skasował 2 miliony dolarów za walkę, a Tyson prawie 20. No i to jest wielka różnica. I tutaj nikt nie płakał i Gołota nie powiedział, że on nie wyjdzie na ring, bo on ma 10 razy mniej od Tysona. Tutaj chodzi o pozycję w sporcie. Tu wiadomo, że pretendent zawsze dostaje mniej, a jeżeli oni wyceniają, powiedzmy na Fame MMA, jeżeli nie jest, bo tutaj wiadomo, że to nie są zawodnicy, jeżeli jest wyceniany Fame, no to fame Szeligi jest zdecydowanie większy niż twój, bo to, co się tobie wydaje, człowieku, to jest tylko w twojej pustej bani. To jest to, co ci... Ty tam często ten cytat, że naczytałeś się książek o żabie. Ty się też właśnie naczytałeś książek, ale nie o żabach, tylko o sobie. Nawbijali ci w łeb, ten twój Team 2703 nawbijał ci w łeb, jaki ty jesteś wielki, sławny, popularny, a ty sam się stuknij w pierś, bo sam mówisz, że te suby nakupowałeś. I tak właśnie mała dygresyjka a propos kupowania subów. Ja nie wiem, czy ty sobie zdajesz sprawę z tego, że ty popełniasz przestępstwo, kupując te suby. Bo ty tymi subami oszukujesz reklamodawcę. Bo reklamodawca, płacąc ci, w zależności od ilości subów, od pozycjonowania twojego kanału, płaci ci więcej za reklamy. A jeżeli te suby są subami pustymi, to ta reklama nie trafia. To jest tak, jak ty byś wziął od jakiegoś tam gościa ulotki, no może się takiej pracy podejmiesz kiedyś, no bo nie sądzę, że do czegoś więcej ciebie, na coś więcej ciebie stać, no ale się podejmiesz i dostaniesz 10 tysięcy ulotek, bo powiesz, że masz 10 tysięcy znajomych, a rozdasz 10, bo tylu masz znajomych i to po rodzinie, a resztę wrzucisz do śmietnika, no to go normalnie oszukałeś, tak? Jesteś oszustem i wziąłeś pieniądze za nic i podobnie bierzesz pieniądze na YouTube za nic. Ja myślę, że kiedyś za to dobiorą ci się do tego twojego brudnego, rozerwanego w Berlinie dupska. Tyle jeśli chodzi o te pierwsze tłumaczenie. Później wymyślił coś nowego, ale o tym po następnym secie.
No gęba się haha, bo wygrali to <laughs> dobrze, że nie stawiałem na wynik 3-2, bo już tak miałem, że problem serii znowu dzisiaj będzie wynik 3-2, ale postawiłem tylko na zwycięstwo naszych. Zresztą podobnie jak wczoraj z Brazylią. Wczoraj w dublu z meczem Amerykanów. Dzisiaj w dublu z meczem Rosjan. Na nich stawiałem. Zobaczymy, czy to wejdzie, bo wczoraj wlazło. A ja tam dużo nie stawiam, 5 funtów. Dzisiaj trochę więcej postawiłem. Także kilkadziesiąt funtów do wzięcia będzie. Ale to nie chodzi o pieniądze, tylko chodzi o to, że pokazali po prostu, że mimo młodego wieku są naprawdę zajebistym zapleczem na tej naszej mistrzowskiej kadry. Okej. Tak jak powiedziałem, pierwsza wymówka jaka była, tak zresztą według moich przewidywań, to były pieniądze i to była nierówna niebiegarza, no, on sobie wymyślił. Teraz wymyślił sobie następną. Następna była to, że on będzie walczył nawet za darmo, albo nawet za to, co oni mu tam zaproponują, ale wszystkie pieniądze z gali muszą iść na Centrum Zdrowia Dziecka. I teraz tutaj strzał do Różala, w stronę Różala, oczywiście nie bezpośredni, bo to by się chyba obsrał, ale nie na żadne psy, nie na żadne konie, tylko na ludzi, nie? Oczywiście człowiek jest najważniejszy, ale to, co robi Różal, że oddaje pieniądze na zwierzęta, to przecież nic w tym zdrożnego i jak najbardziej do poparcia i różne są cele i na różne można oddawać. No ale on musiał oczywiście swoje pierdoły tutaj wstawić. Wiadomo oczywiście, że nikt z włodarzy tej gali nie zgodzi się na to, żeby wszystkie pieniądze przeznaczyć na jakieś tam cele charytatywne, bo nie po to te gale są organizowane, gale typowo komercyjne, żeby te pieniądze potem oddawać. No, ty masz, ponieważ Piotrek Szeliga powiedział, że on swoją garzę odda, no to ten oczywiście powiedział, że też odda, ale pod warunkiem, że wszyscy oddadzą. No to jest takie no bardzo <laughs> no pierdolenie po prostu, no pierdolenie. On nic nie odda, on by w życiu nic nie oddał. Ja oddam, jak ty oddasz, tak? Ja pójdę na wagary, jak ty pójdziesz na wagary. Nie? No to człowiek, jesteś dorosły, decyduj za siebie, nie patrz się na innych. Chcesz oddać, no to oddaj. Chcesz zrobić dobrze dla dzieci, no to idź, zawalcz i oddaj swoją garzę. Wtedy pokażesz, że jesteś szlachetnym człowiekiem, a tak pokazujesz, że jesteś po prostu pizdą, która próbuje się wymiksować po raz kolejny z tej walki. Dlaczego on to robi, to jeszcze w podsumowaniu powiem, ale przejdźmy do tego, co on nagrał dzisiaj. W zasadzie wczoraj, bo już mamy 12 lipca.
Nagrał wczoraj takie coś, co <laughs> jakby się już pokryło z tym, do mnie do głodu.
Z klasyka no, coraz bardziej pokazuje
No dokładnie coś takiego.
tutaj uderzyć piłkę z wielkim entuzjazmem.
On zawalczy z Szeligą, ale u niego w Anglii.
Tak szybko myślę, że nikt tak szybko nie sądził, że tak szybko awansujemy już do kolejnej rundy.
W jego hali. Tak. Dobrze, że nie w ogrodzie, bo tam oktagon przecież robiłeś i tam miałeś tych wszystkich kulturystów składać w 30 sekund.
Sytuację naszego to jest
Zresztą tak jak chcesz poskładać Szeligę w 30 sekund.
w jaki sposób gramy i
Ale u siebie, tak? U siebie. No i tutaj dochodzimy do tego, dlaczego on nie zawalczy nigdy w życiu i dlaczego ja moje zdanie, które wyraziłem przed tymi jego wszystkimi tłumaczeniami, się sprawdza.
wygrywamy na boisku po prostu trudno ta piłkę nie jeszcze dlatego dobrego początku nie daliśmy.
Otóż, po pierwsze, to jest tchórz.
Wpłynęli i zespół, więc
To jest tchórz i on nie zawalczy z nikim i nigdzie.
zespołu, który pomimo tego, że okazał się w starcie, osiągnął jeszcze sporo mają.
I za żadne pieniądze. Po drugie, i to jest ważniejsze, on nie pojedzie do Polski. Ponieważ ta gala jest w Polsce, to ja, tak jak powiedziałem, wszystkie pieniądze postawię na to, że on w tej gali nie wystąpi.
Który na początku
Właśnie dlatego, że ta gala jest w Polsce.
To też trudne, to też jest sztuka, aby
Bo nie tylko, że on sobie w Polsce narobił wrogów, że tam nawet gościu, który niezwiązany jest z kulturystyką, niezwiązany jest z mediami społecznościowymi, ale na przykład słyszał jego wypociny na temat narodu polskiego.
Początek na pewno był bardzo pracowali swoją siłę przez krzyki, gdzieś przez chociaż i tak jak wspominaliśmy, początek był niezbyt ciekawy dla naszego zespołu.
Są tacy ludzie, których to boli i którzy po prostu przyjdą i mu zapierdolą.
W trakcie daliśmy już
No i taki będzie film, on się tego najbardziej boi.
tą grę,
I to jest jedna sprawa. A druga jest taka, że na niego w Polsce czekają inne niespodzianki.
a była taką niepewność i to przełożyło się na wynik.
Inne niespodzianki, których on się bardziej obawia. A mianowicie to, że on ma założone w Polsce kilka spraw.
Materiał wideo, możemy troszeczkę nietypowe, ponieważ
I to, że oni nie mogą go dopaść, bo on mieszka w Anglii, to jest do czasu.
próbujemy ustawienie obrony działania w bloku, a tutaj mamy spotykamy dosyć rzadko, aczkolwiek liczą tego ustawienia.
Bo z chwilą, kiedy on się zjawi w Polsce, to te wszystkie
Mamy piłkę przyjętą
wezwania do prokuratora i inne zostaną mu doręczone.
rozgrywającej biegną w pierwszym założono taką akcję.
I już nie będzie zmiłuj się. Już nie będzie. Dlatego mówię, ja wszystkie pieniądze stawiam na to, że on w życiu do Polski nie przyjedzie ani na walkę, ani w ogóle.
3-2. Ponieważ piłka jest za głową zawodnika środkowego Karola Kłosa, natomiast tutaj piłka
Tyle w temacie.
ustawiona
Jestem szczęśliwy po zwycięstwie Polaków z Iranem.
do zawodnika przyjmującego z numerem 7 i
Jest późno. 15 po pierwszej u mnie, u was 15 po drugiej.
zaskoczony i praktycznie przy pojedynczym piłka zostaje wskoczona.
Strzała, pozdrawiam wszystkich i do następnego.
Natomiast